Kłaniam się Państwu, Łukasz Warzecha, to jest Polska na serio i jest to, jak Państwo widzą, pierwszy od dawna program, który mam okazję nagrywać w naszym studiu, z czego się bardzo cieszę i mój gość też jest ze mną w studiu, a dzisiaj jest nim pan Witold Stoch, prawnik Konfederacji. Kłaniam się.
Dzień dobry, witam pana redaktora.
I zarazem autor głośnego projektu ustawy Stop segregacji sanitarnej, pod którym już udało się zebrać 15 podpisów wymaganych, bo przypomnę, że koło Konfederacji ma 11 osób, być może ich jest więcej, no ale 15 jest wymaganych. I udało się w związku z tym ten projekt złożyć. Czy pan może zdradzić, kto spoza koła Konfederacji się podpisał, albo przynajmniej z jakich ugrupowań to są posłowie?
Mamy tak, jak pan redaktor powiedział, 11 naszych posłów i 11 posłów z klubu parlamentarnego PiS, aczkolwiek mogę powiedzieć to, co już media piszą, tak? Czyli że podpisała się pani poseł Siarkowska, podpisał się pan poseł Janusz Kowalski i w tych właśnie kręgach takiego, powiedzmy, nie centrum PiSu i w kręgach Solidarnej Polski trzeba by pytać, szukać, kto jeszcze się podpisał. To wszystko będzie jawne, jeśli i jak już nasz projekt dostanie numer druku sejmowego. Później już te podpisy wszystkie będą jawne. Na razie jest to troszkę przechowywane, mrożone, poszło do analizy do Biura Analiz Sejmowych i do Biura Legislacyjnego, ale już mam nadzieję, że wkrótce nasz projekt dostanie numer druku i te nazwiska też tych osób, które jeszcze nie chcą się ujawnić, będą jawne.
Gdybyście Państwo chcieli przeczytać ten projekt, to należy go w związku z tym, co Pan powiedział, szukać tam, gdzie są projekty złożone, ale te, które jeszcze nie mają numeru druku, czyli ta kategoria złożonych projektów. Ja mam ten projekt przed sobą i pierwsza rzecz, na którą zwracam uwagę, to jest bardzo długa preambuła. No to jest takie trochę niezwykłe, bo normalnie w projektach ustaw jest owszem uzasadnienie, uzasadnienie u Was też jest, ale po co tutaj preambuła? No, czy to nie jest przerost formy nad treścią?
Wydaje mi się, że warto było zwrócić uwagę na te przepisy Konstytucji i te przepisy umów międzynarodowych, czyli Konwencji o ochronie praw człowieka oraz Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej, które wprost wskazują na to, że dyskryminacja czy segregacja sanitarna są niemożliwe. Zwracamy tutaj uwagę na aż 10 przepisów Konstytucji, które chociaż wprost o O dyskryminacji wszystkie wprost o tym nie mówią, to jednak trzeba je mieć na uwadze przy stosowaniu prawa. I tak naprawdę, gdyby rządzący wczytali się w te przepisy i chcieli je prawidłowo zastosować, to taki projekt ustawy nawet nie musiałby powstać. Chcieliśmy właśnie pokazać, jak dużo przepisów może zostać złamanych, bo nie ukrywamy, że jeśli ten projekt ustawy nie przejdzie przez Sejm, to będziemy szukać dalej jeszcze większej ilości podpisów, aby złożyć wniosek do Trybunału Konstytucyjnego, aby to on ocenił, czy rzeczywiście te przepisy konstytucji mogłyby zostać złamane, na przykład przez przepisy rozporządzenia Rady Ministrów, które wprowadzają limity tylko dla osób zaszczepionych.
No można jeszcze próbować składać projekt, obywatelski projekt ustawy, który pewnie też by podzielił ewentualnie los tego, to wtedy potrzebujemy 100 tysięcy podpisów. Tak. Myślę, że tyle by się znalazło, ale jeszcze zastanowiło mnie to, co pan powiedział o tej drugiej jedenastce podpisów, a konkretnie zastanowiło mnie, dlaczego pod tym projektem się nie podpisał nikt, na przykład z klubu Koalicji Obywatelskiej, która przecież hasło konstytucja, konstytucja <laughs> powtarzała wielokrotnie. I czy to jest pańskim zdaniem kwestia tego, że po tamtej stronie panuje takie przekonanie, że trzeba Konfederację otoczyć kordonem sanitarnym, czyli z Konfederacją się nie wchodzi w żadne układy? Czy to jest raczej kwestia stosunku do samego projektu i do samej sprawy?
Wydaje mi się, że raczej jest to kwestia stosunku do samej sprawy. Czytałem dzisiaj wypowiedź pana Dariusza Jońskiego, który mówi, że nasz projekt zniechęca do szczepień, a szczepienia są i dla Platformy, i dla PiSu oczywiście kluczowe, najważniejsze, jak to mówi pan Grzegorz Braun. Mamy tutaj do czynienia ze Zjednoczonym Frontem Covidowym, no bo przecież gdy trzeba było nas przekonywać, zagłosujcie na Trzaskowskiego albo zagłosujcie na Dudę, to nikt o żadnym kordonie sanitarnym nie myślał, tylko zachęcał nas do głosowania. Czyli tak to było z profesorem Wiąckiem, który teraz jest już kandydatem PiSu, ale to już zupełnie inna sprawa. Aczkolwiek no, raczej tu chodzi o cel tego projektu. I to jest właśnie bardzo dziwne, że politycy, którzy mają na ustach konstytucja, mają na ustach Unia Europejska, zwracam uwagę, że też w preambule pokazuje przykłady z Karty Praw Podstawowych, przepis, który mówi o równości wobec prawa.
i o zakazie dyskryminacji. Także wydaje mi się, że niestety politycy totalnej opozycji idą ramię w ramię z rządem PiS i licytują się raczej na to, kto będzie więcej szczepił, kto będzie wprowadzał więcej ograniczeń, niż na to, kto nam poluzuje i przywróci nasze wolności.
Ja widzę w tym projekcie pewien punkt zaczepienia dla argumentu o waszej niekonsekwencji i problem rzeczywiście jest. To znaczy, jak tutaj pogodzić wolność działalności gospodarczej z zapisem artykułu 2 waszego projektu? No bo można powiedzieć tak, przedsiębiorca, który prowadzi firmę, restaurację, kino, w każdym razie firmę, której działalność polega na tym, że przychodzą do niej ludzie z zewnątrz. I on się boi tego, że będzie miał w firmie ognisko wirusa i w związku z tym chce odfiltrować sobie klientów. No, mamy tutaj spór pomiędzy jego wolnością do obsłużenia takich klientów, jak on chce, a o to przecież w Polsce już spory się toczyły. Oczywiście na innej płaszczyźnie, ale były, a tym zakazem dyskryminacji, który wy postulujecie. Więc czy tu jednak nie mamy konfliktu, który należałoby rozstrzygnąć na rzecz tej pierwszej wartości, czyli swobody przedsiębiorcy do ustalenia reguł, na jakich on prowadzi działalność gospodarczą?
Po pierwsze, nie mówimy tutaj o osobach, które są chore, tylko mówimy o osobach, które są niezaszczepione, a przecież zarówno osoba zaszczepiona, jak i niezaszczepiona może być chora. Nie mówimy tu w tym projekcie nic nawet o czymś takim jak testowanie osoby chorej czy niechorej. Nie chodzi tutaj nam o stan zdrowia, tylko o poddanie się pewnemu zabiegowi.
A to jest ważna, przepraszam, uwaga, czyli powiedział pan, nie mówimy o poddaniu się testom, czyli na przykład gdyby warunkiem wejścia na salę, dajmy na to do restauracji, było zrobienie testu, to wtedy wasz projekt dopuszcza takie rozwiązanie?
Wprost tego nie zakazuje. I wydaje mi się, że wtedy ta wolność przedsiębiorcy mogłaby być zachowana, tak jak często pojawiają się w internecie też takie właśnie docinki, a co jeśli ktoś brudny albo za przeproszeniem ubrudzony wszedł do restauracji, chciał tam siedzieć, no też przecież czy jakiegoś przysłowiowego menela, który tylko śmierdzi i blokuje restaurację dla normalnych klientów, ten przedsiębiorca może wyrzucić, ale taką osobą przecież nie jest osoba niezaszczepiona, o której nic nie wiadomo, czy jest chora, czy chora, czy chora nie jest. Wydaje mi się, że to jest zupełnie inna sytuacja, jeśli z góry wyklucza się całą grupę obywateli, o których nie wiemy, czy są chorzy, czy nie są chorzy. Oni są tylko niezaszczepieni, a równie dobrze osoba zaszczepiona, co przyznał sam rzecznik Ministerstwa Zdrowia ostatnio, około 10% zaszczepionych podwójną dawką też może być chorych.
A jak w takim razie wygląda kwestia podróżowania i paszportu covidowego? Czy ten projekt w ogóle dotyczy tego rozwiązania? I tu też można zresztą zapytać, jaki jest wasz stosunek, pana stosunek do tego rozwiązania, skoro alternatywą dla szczepienia przy podróżowaniu no rzeczywiście jest wykonanie testu, a mówimy też tutaj trochę o wolności przedsiębiorcy, bo przecież mówimy o liniach lotniczych, które są prywatnymi przedsiębiorcami. No, oczywiście niektóre są z udziałem Skarbu Państw różnych, ale generalnie są to prywatne przedsiębiorstwa, które no, wydaje się też mają prawo wprowadzić ograniczenia, jeżeli chodzi o swoich pasażerów.
Tak, ale nie można, tak jak mówiłem, wykluczać z góry pewnej grupy obywateli, o której nie wiadomo, czy są chorzy, czy nie są chorzy. Tak jak nikt sobie nie wyobraża wykluczenia, dyskryminacji ze względu na tylko i wyłącznie na płeć, czy tylko i wyłącznie na rasę, bo jaka afera wielka by była i jaka dyskryminacja, gdyby do samolotu nie mogli wchodzić czarnoskórzy czy skośnoocy. Wydaje mi się, że to wykonanie testu jest pewnym rodzaju kompromisem pomiędzy wolnością przedsiębiorcy a kwestią zakazu dyskryminacji, bo wtedy nie wyklucza się od razu całej grupy arbitralnie wybranych osób, tylko poszczególne osoby, które rzeczywiście w tej konkretnej sytuacji mogą spowodować zagrożenie dla życia i zdrowia.
A jak się Państwo odnoszą do tego rozwiązania, czy tej analizy sytuacji, którą przedstawił między innymi Urząd Ochrony Danych Osobowych, pytany o tę trudną sytuację, w której znaleźli się przedsiębiorcy, którym się narzuciło pewne limity, ale którzy jednocześnie nie dostali instrumentów prawnych do przechowywania danych poufnych lub nawet wypytywania o te dane poufne, a mianowicie, że jeżeli obywatel sam chce te dane przekazać, no to ma do tego prawo. I spotkałem się z sytuacjami, kiedy przedsiębiorcy, na przykład w hotelach tak bywa, mówią, no rzeczywiście nie mamy prawa o to prosić, nie mamy prawa tego wymagać, ale prosimy o przekazanie tej informacji, bo dzięki temu będziemy mogli wypełnić więcej miejsc w hotelu.
To jest rzeczywiście trudna sprawa, w jakiej postawił rząd przedsiębiorców. To rząd wprowadził te limity. Znam wiele osób, które samo chwali się na lewo i prawo, że są już zaszczepieni i mają do tego jak najbardziej prawo. No, jeśli chodzi o sprawdzanie później przedsiębiorców, wydaje mi się, że jeśli nie ma takiego obowiązku, aby każda osoba przekazywała dane o tym, czy się zaszczepiła, czy nie, a przedsiębiorca nie może ich gromadzić, to rząd później w normalnym kraju nie mógłby też egzekwować tego na przedsiębiorcach. Nie mógłby im zabierać czy to jakiejś dotacji, pieniędzy, czy ich karać administracyjnie, bo przecież przedsiębiorcy nie mogli tego robić, nie mogli gromadzić tych informacji, więc to już tylko jest dobra wola chyba jedynie tych osób, które się zaszczepiły, że one takie informacje przekażą.
Czy ta ustawa zajmuje się kwestią tych limitów, o których mówimy?
Ta ustawa zakazuje wprowadzenia takich limitów. Może jest to dosyć nowatorskie rozwiązanie, aczkolwiek uważamy, że jesteśmy w tak nadzwyczajnej sytuacji, że możemy w ustawie skreślić pewne przepisy rozporządzeń, które właśnie wyłączają z limitów osoby zaszczepione. I chcemy, żeby rząd już ich nie wprowadzał. Nie chodzi tylko o to, że zakazujemy przedsiębiorcom nie wpuszczania osób niezaszczepionych, ale chcemy, żeby już rząd, żeby te przepisy zablokowały możliwość wprowadzenia także na przyszłość tego typu limitów.
Chciałbym nawiązać do tego, co pan powiedział wcześniej o opinii pana posła Jońskiego na temat waszego projektu ustawy. I rzeczywiście zastanawiałem się, no jeżeli by ta ustawa weszła w życie, a szczepienia przeciwko COVID nie są obowiązkowe, czy są jakieś instrumenty, które pańskim zdaniem rząd mógłby uruchomić, żeby zachęcić Polaków do szczepień? No bo podstawowym impulsem miało być jednak to, że rzeczywiście mogą ominąć pewne restrykcje. Jeżeli ten czynnik by zniknął, to właściwie co by miało zachęcić Polaków do szczepień?
No, zachęcić Polaków do szczepień powinna przede wszystkim skuteczność tego preparatu. Jeśli będą badania, które jasno pokażą, że rzeczywiście ta szczepionka chroni, że po tej szczepionce nie można ani się zarazić, ani roznosić dalej tego wirusa, to to powinno najbardziej zachęcić Polaków. Rząd próbuje też zachęcać Polaków poprzez loterię szczepionkową. Nie wiem, czy ilu Polaków już wzięło w niej udział i czy to ma w ogóle wpływ na samą chęć zaszczepienia się, czy biorą w niej udział tylko osoby, które już się wcześniej zaszczepiły, a teraz tylko się zarejestrowały.
No i wydaje mi się, że te pomysły mogą się powoli kończyć. To, co jest wprowadzane teraz, czyli te limity, to tak jak pan redaktor powiedział, to był ten pomysł. Ale jak wczoraj słyszeliśmy od ministra, od rzecznika Ministerstwa Zdrowia, że jeśli ktoś będzie miał kontakt z wirusem w wariancie Delta, to i tak będzie musiał iść na 14-dniową kwarantannę, mimo że jest zaszczepiony.
Ale już z tego się ministerstwo wycofało.
Już się z tego wycofało, ale to pokazuje, że w zasadzie to szczepienie, nie wiem, czy będzie miało większy wpływ na ograniczenia, które mogą się szykować w jesiennym lockdownie.
Chciałbym zapytać, gdzie leży pańskim zdaniem granica pomiędzy zachęcaniem w sposób pozytywny do szczepienia, a dyskryminacją? Bo często takie dyskusje słyszymy, no dobrze, nie dyskryminujmy, ale przecież nie wykluczajmy też pozytywnych zachęt do szczepienia się. I na przykład, to chyba jest dosyć ewidentny przykład, czymś takim ma być ta loteria, ale czy wyobraża pan sobie jakieś tego typu metody na niższym poziomie, na przykład na poziomie przedsiębiorstwa? Dajmy na to, że pracodawca chce zachęcić swoich pracowników do szczepień. Gdyby ta ustawa weszła, no to nie mógłby wtedy robić tego, co wielu pracodawców już robi, czyli domagać się informacji o zaszczepieniu albo grozić jakimiś konsekwencjami osobom nieszczepiącym się. Ale czy może pana zdaniem zastosować jakąś, no nie wiem, czy można to nazwać dyskryminacją pozytywną, no jakiś system zachęt, czy on jest dopuszczalny?
Wydaje mi się, że na pewno nie może traktować przedsiębiorca gorzej swojego pracownika zaszczepionego i niezaszczepionego w miejscu pracy, tylko z tego powodu, czy jest zaszczepiony, czy nie jest zaszczepiony. Jeśli oczywiście przedsiębiorca wymyśli sobie jakiś pomysł, żeby to obejść i żeby na przykład dawać nagrody tym zaszczepionym, ale
Na przykład może zorganizować loterię, dajmy na to wyjazd do luksusowego hotelu, a w loterii biorą udział tylko pracownicy zaszczepieni. Czy coś takiego miałoby sens, czy byłoby dopuszczalne pańskim zdaniem?
wydaje mi się, że taka swobodna loteria, no to jest zawarcie umowy pomiędzy jedną stroną a drugą stroną i taka umowa powinna być dozwolona, tak jak no nie uważam, że należy zakazywać tej loterii szczepionkowej. Rząd głupio wydaje nasze pieniądze, ale nie widzę w tym nic tak tragicznego pod względem prawnym. Jest to głupie z innych powodów, także ze względu na te koszty. Aczkolwiek wydaje mi się, że taka odrębna jeszcze umowa, która nie wchodzi w kwestię umowy o pracę pomiędzy takim przedsiębiorcą a pracownikiem, wydaje mi się, że mogłaby być zawarta, jeśli nie byłoby żadnej innej dyskryminacji osób niezaszczepionych.
Jak wygląda pański stosunek i stosunek Konfederacji do kwestii obowiązku szczepień? Ten temat się przewija coraz częściej i pojawia się też taki argument, że gdybyśmy mieli obowiązkowe szczepienia, to po pierwsze rząd musiałby wziąć na siebie odpowiedzialność za skutki. Przypomnę, że wciąż nie mamy ustawy o funduszu kompensacyjnym. Ona nadal jest tam gdzieś w pracy, w pracach rządowych chyba na etapie rządu jeszcze. I po drugie wtedy odpadłaby kwestia dyskryminacji. No bo skoro jest obowiązek szczepień, to w zasadzie nie można mówić o dyskryminacji. Po prostu trzeba to zrobić. Czy to by było pańskim zdaniem rozwiązanie?
No to by było rozwiązanie, które na pewno podobałoby się rządowi, żeby wszyscy karnie musieli iść szczepić się. Ale jednak mamy przepisy konstytucji, które mówią, że nikogo nie wolno zmuszać do czynienia tego, czego prawo mu nie nakazuje. To obecnie, tak, ale także to, że każdy zobowiązany szanować wolność i prawa innych. Wydaje mi się, że ten przepis, artykuł 31 ust. 2 mógłby zostać naruszony. No i także, no, jednak te szczepionki nie istnieją na rynku od lat 50 czy 60 i można by tu także podać artykuł 39 Konstytucji, który mówi o tym, że nikt nie może być poddany eksperymentom naukowym, w tym medycznym, bez dobrowolnie wyrażonej zgody i przymus oczywiście tą zgodę by tutaj anulował. Nie można by było mówić o...
No ale mamy system szczepień obowiązkowych, one dotyczą dzieci, nie dorosłych, no ale rodzice są odpowiedzialni za to, żeby dziecko na szczepienie przyprowadzić. Jeżeli tego nie zrobią, to podlegają odpowiedzialności, mogą zostać ukarani.
Pytanie, czy one są eksperymentem naukowym. Wydaje mi się, że jest jednak spora różnica pomiędzy szczepionką znaną od lat, badaną długo, gdzie badania pokazują, że ryzyko tych nopów jest małe, niż szczepionka, która pojawiła się dosyć niedawno. Badania nad nią jeszcze trwają i nie ma jasnego pokazania, że w większości, czy nawet zdecydowanej większości nic się po tych szczepieniach nie dzieje. Wydaje mi się, że na taki obowiązek jest jeszcze za wcześnie, gdyż to nadal kwalifikuje się pod eksperyment naukowy.
Mówi pan za wcześnie, ale to znaczy, że gdybyśmy na przykład mieli te szczepionki na COVID powiedzmy od 5 lat, dajmy na to, już byśmy mogli jakieś bardziej długoterminowe efekty sprawdzić, to wtedy dopuszczałby pan taką możliwość, że one mogą stać się obowiązkowe na tej samej zasadzie, jak są obowiązkowe te szczepionki dla dzieci, za co odpowiadają rodzice?
Zależy, jakie byłyby wyniki. Ja osobiście żadnego przymusu szczepionkowego bym nie wprowadzał.
Ale analizując już te przepisy konstytucji, zastanawiając się, jaka byłaby zdanie większości konstytucjonalistów, wydaje mi się, że już to by było bardziej dopuszczalne. A im dłużej w czas, tym jeszcze bardziej. Ale na tę chwilę uważam, że podpada to ewidentnie pod eksperyment medyczny, eksperyment naukowy.
Bardzo dziękuję. Moim gościem w programie Polska na serio był pan Witold Stoch, prawnik Konfederacji i autor projektu ustawy Stop segregacji sanitarnej. Łukasz Warzecha, Polska na serio. Do zobaczenia.